Cześć wszystkim, z tej strony keepthebeat, to jest drugi kanał gamingowy. Dziś oczywiście gameplay z NBA 2K21. Kończymy piąty sezon trybu MyTeam, Age of Heroes i z tego powodu tak pokażę wam, jak wyglądał Limited w miniony weekend. Pau Gasol został zdobyty, David Robinson również został zdobyty, zresztą za chwilę zobaczycie, bo to będzie mocno gameplayowy odcinek. Zapraszam do zostawienia kciuka w górę, do subskrypcji tego kanału. Przejdźmy do meczu. W ten weekend zasady w trybie Limited były dość interesujące. Można było wrzucić trzy karty, obojętnie jakie tam byśmy nie chcieli. Ja wrzuciłem trzy karty Galaxy Opal, ale cała reszta mogła być maksymalnie zielona. Zielona, tak, maksymalnie zielona, maksymalnie były to karty emeraldowe. No i z tego powodu właśnie wybory, które te karty emeraldowe zasłużyłyby na to, żeby dostać się do pierwszej piątki. To było dość duże wyzwanie, ale też no, bardzo fajny sposób na zarobienie punktów MT. Jeśli w porę się ogarnęliście co i jak, sprawdziliście, które karty są najbardziej potrzebne, są najmocniejsze, jeśli chodzi o ten zielony tier. Na przykład taki Drew Gooden był strasznie drogi przez jakiś czas, John Paxson, Steve Kerr, więc no. Kto mógł zarobić, to sobie zarobił. Ja do pierwszego składu wrzuciłem Jeffa Greena z kolekcji Halloween, ponieważ jest to dość solidna stretch czwórka, może nie do końca taka super solidna, ale jest w miarę ok. A moją drugą kartą zieloną był Daequan Cook, którego można było zdobyć za jakąś tam nagrodę w którymś tam sezonie. W każdym razie jest to jedna z najlepszych zielonych kart w grze. Jeśli chodzi o pozostałych zawodników, Galaxy Opal, David Robinson, czyli gość, którego można zdobyć za osiągnięcie 40 poziomu w tym sezonie. Wierzcie mi, to naprawdę kompletnie nie było trudne. Kompletnie nie było trudne. Ludzie mieli tą kartę Davida Robinsona bodajże już chyba ze 3 tygodnie temu. Ja ją zdobyłem ponad tydzień temu, a nawet szczerze mówiąc pod koniec nawet się nie starałem. Teraz na dobrą sprawę, jakbyście chcieli go zdobyć, no na spokojnie można zdobyć 200-230 tysięcy punktów doświadczenia, gdzie potrzebujecie 150, więc wystarczyło trochę pograć, to wtedy David Robinson wlatywał do składu. Moją drugą kartą był oczywiście Kawhi Leonard Galaxy Opal, uwielbiam go, troszkę go tam poprawiam, dodałem mu badge, jakieś buciki, więc jest coraz lepszy. No i z faktu, że jestem na etapie wielkiej wyprzedaży moich kart, do składu załapała się karta Galaxy Opal Donovana Mitchella, którą, szczerze mówiąc, jestem w lekkim szoku. Ona była praktycznie za darmo rozdawana w tym sezonie, bo tam trzeba było tylko przejść kilka zadań różnymi zawodnikami. Te zadania można było chyba nawet w godzinę zrobić. W jeden mecz, jeśli się dobrze grinduje, jeśli ma się jakiś tam dobry sposób na to, żeby robić punkty, zbiórki i wszystkie inne rzeczy, to naprawdę ten Donovan Mitchell był banalnie prosty do zdobycia. Mam nadzieję, że to zdążyliście zrobić, albo zdążycie to zrobić przed nadejściem zbliżającego się sezonu.
No, ale powiem wam, że czekam na to, co tutaj nam bardziej podaruje w kolejnym sezonie, bo wiecie, że te karty to już... Te karty już jakiś czas temu były zabójczo dobre w czymś, a teraz dochodzimy do etapu, w którym wszystkie karty, które wychodzą, są zabójczo dobre we wszystkim. Także już nie ma specyfiki, że ten zawodnik umie to, ten tamto, ten tamto i budujemy sobie skład, który nam pasuje do stylu. Nie. Na ten moment praktycznie jakąkolwiek kartę z tego najwyższego tieru byśmy nie wrzucili do składu, to jesteśmy pewni, że oprócz różnic animacji mamy praktycznie tych samych zawodników, bo wszyscy są tak samo wymaksowani, wygrindowani i tak samo dobrzy, więc fajnie, mamy taki właśnie etap. To już jest ten etap grania w MyTeam, który już tak troszkę nie do końca mi się podoba, ponieważ zawsze bardzo lubiłem zastanawiać się nad taktyką, nad techniką, kogo by tutaj zamieścić do składu, żeby pasował do mojego stylu gry, żeby się fajnie grało. Teraz nie muszę w ogóle o tym myśleć. Wystarczy, że daję sobie najlepszych zawodników i tyle. Każdy z tych zawodników jest tak samo dobry, więc what's the point, nie? Po prostu zbierajcie, róbcie punkty MT, kupujcie najlepsze karty, także super. <laughs> Na tym etapie już właśnie jesteśmy. Owszem, to są cyrki. To są cyrki, jeśli chodzi o tryb MyTeam, ale dobrze wiecie, że co roku w trybie MyTeam tak to wygląda, ale jeśli chodzi o robienie cyrków w trybach Ultimate Team, no to jednak muszę stwierdzić, że po tym, co się ostatnio dowiedziałem, jakie się dzieją rzeczy w świecie Ultimate Team FIFA, to i tak, mimo wszystko, 2K chyba troszkę lepiej się trzyma. W ogóle fajny taki odcinek gadany, nie? Połowa odcinka poleciała, a ja sobie coś tam gadam, a gameplay sobie leci w tle i go nie komentuję, ale może zacznę go komentować. Dobra, więc trafili mi trójkę. Słuchajcie, no te meczyki akurat nie są zbyt jakieś trudne. Zdobyłem dość prostych przeciwników w trybie Limited, więc tak nie za bardzo tego komentowałem. No co, no to jest właśnie ten ostatni weekend, który można było zdobyć Galaxy Opal Pau Gasola. Pod koniec tego materiału pokażę wam oczywiście statystyki, badge oraz animację tego zawodnika. To oczywiście jest troszkę zabawne, bo Pau Gasol nigdy w życiu nie był aż tak dobry, nigdy w życiu nie ruszał się aż tak szybko, jak jest to zobrazowane w 2K, no ale hello, to jest tryb MyTeam, to jest tryb Fantasy, więc trochę tak to wygląda. Na ten moment 34 do 25, 2 minuty do końca pierwszej połowy. I mój przeciwnik troszkę mnie tutaj nabrał, Daequan Cook niepotrzebnie. Zapomniałem chyba wyłączyć coaching Adaptive Engine w tym meczu, tak mi się wydaje. Ale patrzcie, jest ten defense, jest ten defense. Odrzucenie, rzut za 3, David Robinson dobiegł. Testuję troszkę inne ustawienia obrony niż te, które wam pokazałem już jakiś czas temu w odcinku. David Robinson się uspokaja, Cook prawie zgubił piłkę tutaj. Proste ścięcie i Donovan Mitchell został sfaulowany, akcja 2 plus 1, przeciwnik dał pauzę, wiecie, co to znaczy, prawda? Dokładnie tak. Więc przechodzimy i z faktu, że walczyłem tylko o pierścień, odpuściłem sobie tą paczkę kart z Yao Mingiem na okładce. Niestety nie trafiłem w pierścień, tylko w 500 punktów MT, no ale trudno, let's go. Kolejny przeciwnik popełnił podstawowy błąd, ponieważ no widać, że ma dobre karty. Russell Westbrook, Baron Davis, tam karty Galaxy Opal, ale jeśli są takie restrykcje, no to kurde, musisz mieć kozackiego centra, musisz mieć kozackiego podkoszowego, który rozciąga grę 5-0. Więc to był ogromny błąd tego przeciwnika, że właśnie postanowił wrzucić trzech graczy rozgrywających, obwodowych do składu, więc no troszkę go tutaj podniszczyłem. Ale zabawne jest to, że Jeff Green też robił robotę. Jakąś tam trójkę rzucił, jakieś akcje, jakieś punkty spod kosza. David Robinson właśnie bez większego problemu ogrywa Jeffa Greena, przeciwnika. Galaxy Opal versus Emerald, także let's go, zabawne. Da, dobra, to nie był super fajny release, ale przynajmniej wpadło. Mamy te punkty, David Robinson trafia. I znowu pyk. Donovan Mitchell odrzuca, David Robinson otrzymuje na dalekim półdystansie kolejne dwa punkty, mamy już 11-4, jeśli dobrze widzę. Podanie przez całe boisko, nie wiem, jak to przeszło, ale Cook też może zdobyć jakieś punkty w tym meczu. Tak jest, let's go. Co prawda dwa punkty spod kosza, ale zawsze coś. David Robinson bez większych problemów ogrywa Lamarcusa Aldridge'a. No cóż, kolega chyba już, mam nadzieję, że po tym meczu jakby się ogarnął i wrzucił jakichś dobrych zawodników pod kosza. No nie wiem, diamentowy Rudy Gobert z kolekcji Flash, można go dorwać za 9000 MT, a to już byłaby karta, która zrobiłaby w tym meczu przeogromną różnicę. Więc tak, trzeba się uczyć na błędach. Kończymy już ten mecz chyba, tak właśnie widzę na timeline'ie, że za chwilkę będzie Rage Quit, sorry za spoiler. Kawhi Leonard, o Boże, o Boże, jaka paczka, fajne to było. Jeszcze nie ma końca drugiej połowy. Ach, ładne podanie, ładne podanie. David Robinson nad Shaquillem O'Nealem i kolejny Rage Quit, moi mili. I to był ostatni gameplay na dziś, ponieważ uwaga, pierścień Limited już wpadł do kolekcji, a co to oznacza? To oczywiście Galaxy Opal Pau Gasol za przejście wszystkich 5 weekendów Limited właśnie wpadł. Zobaczmy sobie całą tę <laughs> przekozacką animację, jak to wygląda. Pau Gasol z 16 na plecach, tak jak Hot 16 swego czasu nawijałem. Wygooglujcie sobie. Albo może lepiej nie, albo może lepiej nie. Overall 97, bardzo sympatyczna karta, tylko jest taki jeden problem. Wcześniej zdobyłem w tym sezonie kartę Kermita Washingtona, też Galaxy Opal, i ta karta była do zdobycia w Triple Threat Offline. I ta karta Kermita Washingtona jest wyborna defensywnie szybkościowo, jeśli chodzi o jego wzrost, zasięg, tylko ma problem troszkę z grą w ataku, jeśli chodzi o rzut z półdystansu oraz przede wszystkim rzut za 3 punkty. Tyle dobrego, że jego release, jeśli chodzi o rzut za 3 punkty, jest naprawdę wyborny, więc nawet pomimo niskiego atrybutu, bo tam dodałem mu diamentowe buty i ma chyba 84, to i tak ten release sprawia, że można greenować i to wpada, ale mimo wszystko na Pau Gasol robi tu przeogromną różnicę. I tak sobie posprawdzałem troszkę Pau Gasola, posprawdzałem tego Kermita Washingtona i nie jestem pewny, czy Gasol wyleci ze składu na stałe, ponieważ mimo wszystko uważam, że ten Kermit Washington mi się o wiele bardziej przyda, więc no zobaczymy, zobaczymy. Ewentualnie może jakieś będą ograniczenia, w których Pau Gasol zrobi przeogromną różnicę. Wiecie, jeśli na przykład nie macie Davida Robinsona, no to wtedy nie ma tematu, Pau Gasol wlatuje do was na centra i już macie po prostu high end, endgame'owego centra, ale jeśli macie Davida Robinsona, to wtedy taki Pau Gasol, no to jest downgrade do Davida, więc no cóż. Dobra, przejdźmy teraz do trybu freestyle. Pau Gasol ma wszędzie czerwono, ponieważ jesteśmy na takim etapie, że wszystkie najlepsze karty mają wszędzie czerwono, wszystkie karty mają hot zony, więc odpalamy sobie pierwsze rzuty za 3 i patrzcie, jak się przywitałem. Pierwszy rzut za 3 i nie wpadł. Dobra, drugi siedzi, trzeci siedzi. Ten release jest troszkę taki specyficzny, w sensie, jak widzicie, ten pasek, okienko greenowania jest dość niewielkie, przynajmniej jak dla mnie, bo ja nie jestem aż takim super rzucającym. Staram się jak mogę, ale nie zawsze to wychodzi. A jeśli chodzi o koziołek, no cóż, to jest jego animacja, to nie jest carry slide, ale może się komuś spodobać, jeśli chcecie grać 5-0 i wyciągać centra spod kosza. Speed glitch, owszem, istnieje, o właśnie w tym momencie się udał. Fajna paka Pau Gasol. Bardzo, bardzo taka w twoim stylu. No więc speed glitch istnieje, więc w razie czego też można omijać przeciwnika. No co tu dużo gadać, to jest po prostu bardzo, bardzo dobra karta, ale jesteśmy na etapie, gdzie wszystkie karty są bardzo, bardzo, bardzo dobre, więc pozostaje kwestia ustalenia, którym zawodnikiem wam się będzie grać po prostu lepiej. Według mnie David Robinson jest lepszy i wydaje mi się, że to nie jest jakaś mega odkrywcza rzecz. Dobra, mam nadzieję, że materiał się wam spodobał. Trzymajcie się i do następnego razu. Nowy sezon zaczyna się już za chwilkę. Dajcie znać, jak macie zamiar go ogrywać, czy w ogóle macie zamiar aż tak bardzo grindować, czy najpierw czekacie na przykład na ostateczne wieści i wtedy podejmiecie decyzję. Na razie, cześć!